Siemanko, widzowie, z tej strony Xian, odcinek z Xianopoli i dzisiaj będziemy budować dom Morta, więc no zaczynajmy. Więc dobra, idziemy najpierw po Filipa i... Co to są? Ej, one tutaj są yy, te świeczki. Ale dziś prowadzą. Dobra, idziemy najpierw do Filipa i pokażemy mu to. No to coś kolejnego się dzieje. Pewnie jakiś znowu kolejny haker na Xianopoli będzie. Ty, mysz jakaś mnie bije. Dobra, halo Filip, Filip, halo, halo. Gdzie ty jesteś?
Jestem.
O, jesteś, siema, siema. E, no to mieliśmy dzisiaj ogólnie budować dom Morta, nie? Ale...
To budujemy.
No ale chodź zobaczyć. Kolejna rzecz jakaś się pojawiła, jakaś, jakaś droga z tych...
Co?
Z świeczek. Droga świeczek, nie? Idziemy?
No, idziemy raczej.
Dobra, no to dawaj.
Idę naprowadzić.
Gdzie kolejna? Czekaj, ostatnia była tu, to pewnie gdzieś tutaj jest, tutaj jest.
Czekaj.
Co? Zginąłeś? Nie, żyjesz, dobra.
Nie.
Gdzie kolejna? Tu jest. Tu, tu jest.
Ciekawe, jak to daleko.
No. Tutaj kolejna.
Tu.
Tu. Kurde, noc, będzie nam się trudniej odnaleźć je. Tutaj kolejna, tutaj kolejna, tam kolejna. Tutaj. Tutaj jakiś ten. Tu, tu.
Tu.
Tu są rozrzucone jakieś yy, enderperły. Tutaj. No chyba w górę to prowadzi.
Patrz!
Ja wodą.
Ja mam piłki, zostało mi zębu. Aż nie umiem tepać.
Dobra.
Ja jestem w jakimś lesie na razie. Chodzisz?
No, wchodzę na górę. O, tu kolejna mam, mam kolejną. Czyli na górze.
Ej, ty, tu jest jakaś wioska.
Tu kolej... Wioska jakaś? Dobra, to idę do ciebie. Tutaj była kolejna. Tu kolejna.
Dobra.
Tu kolejna. Tu kolejna. Tu kolejna. Kolejna.
Idę sprawdzić te domki.
Dobra. Dobra, przeszukaj i ja też parę przeszukam. Ty idź tam na dół, ja tutaj u góry.
Dobra. Dobra.
Hmm, tu nic nie ma.
Ej, bo, bo tutaj w jednym domku jest ta świeczka, idę zobaczyć.
No to idę do ciebie.
Ale to coś jest pod łóżkiem. Co to jest?
Ej, faktycznie.
Jakaś dziura.
Czekaj, zniszczmy łóżko. O, nie ma nic. To czekaj, to zrobię Pottera. Skrzynka! Chodź, chodź, chodź.
Jakaś książka.
Dobra, wezmę książkę, ty weź resztę rzeczy, ty weź resztę.
Perełka.
Ej, bo tu są jakieś craftingi na legendarne itemy. Smoczy miecz. Dw- dwie nederytowe sztabki, trzy pałki Blaze'a, jeden patyk. Dzięki, dzięki. Jakiś, jakieś legendarne przedmioty.
Dobra.
Czekaj, kolejne jest. Niezniszczalny kilof, trzy sztabki nederytu, dwie sztabki obsydianu? To jest takie coś? Dobra. I cztery patyki.
Tak.
Stalowa zbroja. O kurde, to jest mocne. Hełm, pięć bloków netherite'u. Napierśnik, osiem bloków netherite'u. Spodnie, siedem bloków netherite'u. I ostatnie buty, cztery bloki netherite'u. Co to jest?
Robimy, idziemy?
No, ja bym... Znaczy, znaczy co? No idziemy, idziemy, ale... E, to jest dziwne strasznie.
No, mega.
Oj, czekaj jeszcze raz.
Sorry.
Nie, dobra, podbuduję się. Kurde.
Też perełkę, czy nie?
Nie, wy, ten... Kopię się, ale...
P U.
Mega dziwne. Dobra, wróćmy do wioski. Na Xianopolię.
No dobra.
I na Xianopolii podejmiemy decyzję.
A, a to to jest za wioska? To nasza.
No to nasza, to nasza wioska. Idziemy, idziemy. Jestem, jestem, jestem. Dobra. <clears throat> Więc tak. Jaką decyzję podejmujemy? Robimy te itemy?
No to to można.
To dobra, tylko yy, jeszcze co naj, najszybciej zrobimy. Smoczy miecz to mamy dwie nederytowe sztabki, trzy pałki Blaze'a i jeden patyk. Ja mam pałki Blaze'a, patyk mamy, to do tego dwie sztabki netherite'u. No to to jest łatwe. Niezniszczalny kilof, trzy sztabki nederytu, dwie sztabki obsydianu, nie wiem w ogóle co to są za sztabki. I cztery patyki. No to to jest już trudniejsze, bo jakieś sztabki obsydianu nawet nie wiem jak je zdobyć. No i stalowa zbroja jest najtrudniejsza. Więc ja bym zrobił pierw smoczy miecz.
To dobra, to chodź.
No dobra, no to, no to, ale nie, to zrobimy w następnym odcinku.
Do ciebie? No dobra.
Dobra, to widzowie, w następnym odcinku robimy smoczy miecz, więc oglądajcie, więc trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!